Że wszystko się powiedzie, Pani Grażyno.
Moi kochani, wypadałoby jakoś podsumować ten dzisiejszy koncert. I tak słuchając tej ostatniej kolendy, zastanawiałem się nad tym, w jaki sposób to zrobić. I pomyślałem sobie, że zgromadziła nas tutaj muzyka i miłość do muzyki, do tych, którzy grają i te piękne dźwięki, tymi pięknymi dźwiękami nas raczą i nas, którzy zechcieliśmy dzisiaj przyjść, nie spędzić popołudnia przed telewizorem, ale wsłuchać się w te dźwięki. I przypomniałem sobie wtedy, jak wiele lat temu mój przyjaciel, który ma wydawnictwo, wykupił taką obcokrajową książkę, wykupił licencję na wydanie jej w Polsce i zwrócił się do mnie z prośbą, a była to książka, która opowiadała o dwóch wielkich miłościach, o pewnym człowieku, który był zakochany w muzyce, a jednocześnie musiał wybierać między nią a miłością do kobiety, która się rozchorowała. I dzisiaj, kiedy my też chcemy wesprzeć naszą parafiankę, która choruje i cierpi, my, którzy gromadzimy się tutaj w kościele, gdzie w tabernakulum mieszka Bóg, Chrystus, który jest Bogiem miłości, a jednocześnie słuchamy muzyki, to przypomniało mi się to motto, które wtedy na skrawku papieru napisałem mu szybko i myślę, że to motto może być i powinno być chyba wpisane w serca każdego z nas. Ja też, tak jak pan dyrygent i tutaj nasz przewodnik muzyczny mówił o tych sukcesach orkiestry, tak też nie ukrywam, gdzieś tam się cieszę, że to motto, jedno, jedyne motto, które jest wpisane w książce mojego autorstwa, gdzieś tam pozostanie na wieki. I to motto brzmiało tak. Muzyka może być twoją miłością, ale niech miłość będzie zawsze twoją najpiękniejszą muzyką. I niech to motto po tym dzisiejszym koncercie tu w tym kościele zapisze się gdzieś głęboko w nasze serca. Bardzo Państwu dziękuję, że uraczyliście nas tą przepiękną muzyką. Bardzo Państwu dziękuję, że zechcieliście przyjść i niech miłość sprawi też, że wesprzemy panią Grażynę w jej trudnych chwilach.
Dziękujemy bardzo. Robert Matysiak.
Ja chciałam z całego serca podziękować wszystkim, wszystkim dobroczyńcom, ale przede wszystkim mojej ukochanej orkiestrze, bo ja uwielbiam muzykę, kocham tą orkiestrę i jestem dumna, że mój mąż gra w takiej cudownej orkiestrze, że jak się was słucha, to chce się żyć i wszystko gdzieś w człowieku tam się rusza. Serdecznie dziękuję wszystkim, wszystkim, którzy tutaj się zebrali. Naprawdę z całego serca życzę zdrowia i serdecznie Bóg zapłać.
Ja tylko chciałam powiedzieć w uzupełnieniu wspaniałych słów i naszego cudownego maestro, i księdza proboszcza, i Grażynki. Drodzy Państwo, jestem wieloletnią przyjaciółką Grażynki i to, co widać, ta niepełnosprawność, to nie jest najgorszy problem. Najgorsze jest to, czego nie widać. Potworne cierpienie, potworny ból, który jej towarzyszy właściwie dzień i noc. Pamiętacie ją radosną, pogodną, życzliwą, wszystkich wspierała. Pomóżmy jej chociaż w jakimś procencie wrócić do tego, jaka była.
Ja już tak na zakończenie. Na pewno są tutaj osoby, te, które kiedyś dawno pani Grażynka uczyła. Pamiętacie pewnie panią Grażynkę jako nauczycielkę języka polskiego. Dawała ten kierunek, dawała kierunek dobrego słowa, dobrego czytania, dobrego pisania, spojrzenia na literaturę, spojrzenia pewnie i na życie, spojrzenia pewnie i na drugiego człowieka. Spójrzmy dzisiaj na nią. Miejsko-Gminna Orkiestra Dęta dziękuję Państwu za dzisiejszy koncert i na zakończenie prześliczna piosenka Seweryna Krajewskiego Jest taki dzień.
Proszę Państwa, jeszcze pan Ryszard mi prosił, żebym przekazał wiadomość, że cały koncert był nagrywany i jutro na naszych stronach parafialnych będzie można go obejrzeć. Ale też tak patrzę tutaj na to małe dzieciątko, jaką muzyka ma niesamowitą siłę. Jak grali, to mury drżały, a ten mały chłopiec zasnął. Szczęść Boże Państwu.
Nie, nie, nie. Jak tam wczoraj piątkowy koncert się skończył? Jeszcze długo grali? Ja byłem do 7. Nie było? Nie? Aha.